Zbieramy się do biegania, kolejna dycha, będzie ponad 50 km w tym miesiącu, czyli niedużo, ale mam rekord 17 godzin na siłowni. Porównawszy, jak patrzyłem do innych miesięcy, no to siłownia rekord, bieganie to tak sobie. Ale we wszystkim dobrym być nie trzeba, ale trzeba walczyć ze swoim leniem, gdzie to dalej robimy. Niestety chwasty mój ogródek zeżarły. Mogłem szybciej się za to wziąć, no ale trudno, popełniamy błędy. Prawie mam wyplewione, jeszcze mniejsza część została i za szklarnią. Za rok będzie lepiej. Zobaczymy, jak ta dycha pójdzie, ale chyba będzie ponad godzinę, bo <laughs> nie czuję się w formie. Jeszcze kręgosłup czuję od tego plewienia, ale dobrze, bo pobiegam i się to naprostuje. Wolałbym pomalować, no ale wszystkiego mieć nie można. Chyba że jakimś cudem jeszcze bym miał energię, żeby coś sobie później pomalować. A nie, bo trzeba się wyspać rano, do sklepu, inne sprawy załatwić. Don't push the horses. Ale szacunek dla moich sąsiadów. Kurczę, jak teraz tak uporządkowali tam u siebie, że to masakra. A remont jak nie wiem. Dotarłem do domu, ale to było najgorsze moje kółko z tych pięciu w tym miesiącu. Powyżej godziny. Czyli standard dookoła jeziora. Jeszcze raz. Prawie dycha. Tempo 6,29. Jesus Christ. Godzina 3 minuty 48 sekund. Ale przebiegłem się, spaliłem coś. Ty, kempera okłamałem. Ja mam tętno średnio 127 albo max 136, a myślałem, że 150 albo powyżej. Dzisiaj biegłem tak dla przyjemności. W sumie do 5 km to się bardzo dobrze czułem, później to już gorzej. O, i tętno nawet w tej niebieskiej strefie to tak, no bo nie katowałem się, żeby był jakiś super czas. Trening średni 65. Teraz zaczyna się ze mnie lać, tego nie czaję. No, fajnie. Endorfiny pobudzone, happiness. Kurczę, tak bym miał okazję, tak jak przybiegłem tutaj, to ja tak myślę, czy tego nie dokończyć, tego plewić, bo nie daje mi tego spokoju, nie? Jak się wymyje te pazury z ziemi, to jutro tu znowu wchodzić. Tak sobie mi się chce, a jeszcze muszę kurom wyrzucić z obornika. W połowie szklarni mam już wyrwane tam wszystkie rzeczy. Po lewej zostały pomidory. Trzeba by to, nawożę to z tego od kurów od razu. Cięte jeszcze mam, jeszcze parę rzeczy trzeba zrobić. Ale cały czas teraz uważam, że na tym domu sam to nie utargam. Chociaż jest taki przykład na wiosce, taki starszy pan. On jest, o kurczę, chyba już siwy dość mocno. Zawsze go lubiłem. Ja tam kiedyś od niego na siłowni, jak robiłem z tatą, to cegły odkupiliśmy, bo widzieliśmy, że on tam ma i nie używał, i się spytaliśmy go, czy nie chce je odsprzedać.
To on właśnie jest takim samotnym kawalerem i tak spokojnie sobie walczy. To jest taki przykład, że się da. Nie wiem, ciekawe, jak to życie się jeszcze potoczy. Ale co najmniej było ciekawe, a co będzie dalej, to będzie jeszcze ciekawiej. Tak więc miłego piątku, nie, czwartek dopiero, miłego czwartku wam życzę i może jeszcze live'a odpalę, ale z 20:25 prysznic, tak myślę, czy saunę nie wziąć. O, też by było miło teraz do sauny wejść.